Wiem, człowieku, wiem.
Dobrze ci radzę.
Pomyśl o tym.
Ej, ty, wyglądasz inaczej niż reszta tutaj.
Gdyby to było takie łatwe.
Nie pracujesz dla najemników, yy, prawda?
Wszystko jest.
Może lepiej nie zwalaj tego na innych.
Nie jestem najemnikiem.
Może lepiej nie zwalaj.
Mm, w takim razie może to ciebie szukam.
Może lepiej nie zwalaj tego na innych.
Kogo szukasz?
Muszę się stąd wynieść. Niestety, najemnicy uważnie mnie pilnują.
Żartujesz sobie?
Lepiej się nie wtrącaj.
Potrzeba mi kogoś silnego, kto odwróci ich uwagę, kiedy będę uciekać.
Tylko przestań się obijać.
Sam mógłbym ci to powiedzieć.
Jesteś jednym z niewolników, co?
E, niestety, nie zawsze tak było.
Jeśli on będzie tak cały czas, to nigdy do niczego nie dojdziemy.
Ale takie życie...
Mówiąc mi coś takiego, dowodzisz swojej odwagi.
Lepiej zważaj na słowa.
A, a co mam niby do stracenia?
Jeśli on będzie tak cały czas, to nigdy do niczego nie dojdziemy.
Albo mi teraz pomożesz, albo będzie po mnie.
Może zdołam ci pomóc.
Muszę się dostać do Okary jak najszybciej. Czekają tam na mnie buntownicy.
Lepiej się nie wtrącaj.
Mam im do przekazania bardzo ważną wiadomość.
Wszystko jest możliwe.
Jaką wiadomość dla buntowników?
Ach, zapomnij, i tak nie powinienem ci o tym mówić.
Jeśli on będzie tak cały czas, to nigdy do niczego nie dojdziemy.
Naprawdę myślisz, że...
No dobra, zabiorę cię stąd.
Ale jak?
Może lepiej nie zwalaj tego na innych.
Tylko przestań się obijać.
Biegnij, podążę za tobą.
Co?
Lepiej się nie wtrącaj.
Teraz?
Tak, dokładnie, biegnij!
Sam mógłbym ci to powiedzieć.
Jeśli on będzie tak cały czas, to nigdy do niczego nie dojdziemy.
Pomyśl o tym. Jeśli on będzie tak cały czas, to nigdy do niczego nie dojdziemy.
Jakbyśmy nie mieli dość problemów.
Cóż to był za genialny plan? Kazał biec, a ja, kompletny idiota, pobiegłem.
Podziałało.
Jesteś kompletnym wariatem.
Najemnicy na farmie mają inne zmartwienia.
Zwariowałeś? Nic nie rozumiem.
Dość tego. Chcesz zwiać do Okary, prawda?
Tak, ale samemu nigdy mi się to nie uda. Okara jest strasznie daleko i aż roi się tam od groźnych bestii.
Będę ci towarzyszyć w drodze do Okary. Biegnij!
Co? Teraz?
Chcesz mnie wkurzyć? Biegnij, ale już!
Nienawidzę tych bestii! Nędzna bestio!
Chwała Innosowi! Udało się nam!
Dobra, możesz się już odprężyć.
Dziękuję, przyjacielu. Nigdy ci tego nie zapomnę.
Podziękowania są dobre, ale jeszcze lepsze są nagrody.
Mmm, możesz wziąć wszystko, co mam. Weź wszystko.
Obchodzi.
To okara. Tak, dokładnie.
Pomyśl o tym. Dobrze ci radzę. Pomyśl o tym. Lepiej się nie wtrącaj. Pomyśl o tym.
Nowa twarz.
Może lepiej nie zwalaj tego na innych.
Witaj w Okarze. Przyda nam się...
Potrzebuję.
Tak, nasz przywódca Roland prawie już nie ma komu wyda...
Jasne.
Przyda nam się każda para rąk.
Ciebie to nie obchodzi.
Farmer Rufus ma dla ciebie wiadomość.
Bardzo dobrze.
Lepiej się nie wtrącaj.
Dziękuję ci.
Załatwię wam wie...
Pomyśl.
Jeśli znasz ludzi, którzy zgodzą się walczyć za króla, rozejrzyj się dookoła. Jest...
Tylko przestań się obijać.
Oszalałeś? Nie tak głośno! Chcesz obudzić zmarłych?
Od kiedy to mały hałas ich budzi?
Zwykle tak nie jest. Ujmę to tak. Eksperymentowałem troszeczkę z...
Doprawdy.
Tak, i te...
Powiedz.
Wchłonąłem, chciałem na... Niemal u...
Byłeś...
Tak. Pozwól... Je, je.
Bunt...
Mówisz, że potrzebuję...
Wyprowadzę cię.
Uhu, sądzisz, że ci się uda?
To się okaże.
No dobra.
Biegnij.
Niech nas Innos chroni.
Już to wiem.
Sam się... Nienawidzę tych bestii. Udało się! Jestem na zewnątrz. Musisz zniszczyć także resztę. Jeśli tego nie zrobisz, będzie za mną wszędzie podążać.
Opowiedz.
To og... To niezwykle ważne. Jak...
Twoi ożywieńcy nie prze...
Chew... Przy...
Oka...
Słyszał? Dość dla... Raz jeszcze dziękuję.
Hej, ty! Masz może jakąś porządną wódę dla nieszczęśliwego górnika? Chcę się zapić.
Ma...
Dzięki, sta...
Kim jest?
Bezdomny. Straciłem podczas wojny wszystko, co było mi drogie. Czekam, aż jakiś orkowy patrol zabierze mnie stąd i wyśle do pracy w kopalni.
Chyba mam lepszy pomysł niż wydanie cię orkom.
Ta? No to dawaj.
Przyłącz się do buntowników. Okara jest niedaleko stąd.
Okara? Ta, wiem, gdzie to jest. To stara kopalnia żelaza. Zawsze mi się wydawało, że jest zaczopowana.
Kopalnia w Okarze nadal funkcjonuje.
<laughs> To czemu ja tu wciąż siedzę na tyłku? W ramach podziękowań dam ci tę miksturę leczniczą. Mnie to świństwo i tak nie smakuje.
Wyglądasz na osiłka. Właśnie.
Sam nie wyglądasz na słabiaka.
Nazywam się Ran. Zmierzałem do...
Co zamierzasz zrobić?
Widzisz tamtą jaskinię? Jest w niej kopalnia. Jest tam. Jest...
Jaki problem?
Kopalnia jest, ale... Tak, cholera, przecież wiem. Naprawdę sądzisz, że...
Opróżnijmy ją z za...
I właśnie...
To załatwi sprawę.
A masz, tobie już podziękujemy, paskudo.
Nie obiecałem chyba zbyt wiele. Spójrz na wiel...
Co?
Idź od...
Kopa.
Znaczy się nie ma już więcej potworów. Doskonale.
Dam ci trzysta złotych monet. Teraz pójdziesz do okary?
Dobra, pójdę. W międzyczasie pilnuj naszej kopalni. Jak wrócę, nie chcę jej zastać całkowicie ogoł.
Jasne.
Lepiej się nie wtrącaj.
Dobrze ci radzę.
Co? Też polujesz?
A na co ty polujesz?
Polowałem na wszystko, co można upolować w tym kraju, przybyszu. Ale moją specjalnością są cieniostwory. Szczególnie lubię ich rogi.
Bunt.
Buntownicy z kopalni żelaza? Więc tam się ukrywają. Chłopcy mają rozum. Muszę...
A
Hmm, to nie jest złe.
polowanie na cieniostwory? Mógłbym ci trochę o tym opowiedzieć.
Naprawdę? A ja sądzę, że umiesz tylko gadać. W pobliżu tych ruin krążą dwa wyjątkowo paskudne... Może pokażesz mi co...
Te przeklęte cieniostwory.
Dobra robota. Sprzedasz mi rogi bestii.
Oto dwa rogi cieniostwora.
Wielkie dzięki. Masz tu złoto i dwie mikstury lecznicze.
Idź do okary. Chłopcom przyda się ktoś taki jak ty.
Skoro tak twierdzisz, no dobrze, spotkamy się na miejscu.
Hej, masz sporo odwagi, żeby...
Czemu przyjście tu miałoby być dowodem?
Bo w okolicy trzeba mieć stalowe...
Co tu robi?
Jestem myśliwym.
Chodźmy zapolować na...
Jak mówi, ależ oczy... Chodź.
Żałosna kreatura.
Zabiłem.
Dobra, ro... proszę. Jasne, przyjacielu. Jak idzie? Udało ci się upolować wszystkie...
Buntownikom w okarze przydałby się...
<laughs> Dobrze, zobacz.
Idź do okary. I to już.
No dobrze, nie zaszkodzi trochę się rozerwać. Do zobaczenia, chłopcze.
Nienawidzę tych bestii!
Sam się prosiłeś. Najnosa! Przestraszyłeś mnie! Cholera! Skąd się tu wziąłeś?
Buntownicy w Okarze potrzebują więcej ludzi.
No i jaki to ma związek ze mną?
Chcę...
Ciekawe, ja...
Jak na wojownika jesteś dość nerwowy.
A widziałeś, co się dzieje? Te... Nie ma...
Zajął...
Co? Nie żyją?
Na to wygląda.
Oto...
Idź do Okary.
Skoro tak ładnie prosisz, dziękuję. Do zobaczenia.
Wiem, człowieku, wiem.
Skoro mo... Myśliwy Fraser będzie teraz pracował dla Okary.
Potrzebujemy myśliwych. Wielkie...
Myśliwy K.
Dobrze. Mam nadzieję, że znajdziesz nam jeszcze kogoś.
Wątpię, czy masz rację.
Mam dla ciebie nowego człowieka. Nazywa się...
Hmm. Znam tego żółtodzioba, ale w porządku.
Niektóre problemy same się rozwiązują.
Znalazł...
O rany! Skąd go wytrzasnąłeś? Dobra robota.
Mag ognia Rakus chce się do was przyłączyć.
Wiem, człowieku, wiem.
Świetnie. Będzie tu mile widzieć.
Chce się do was przyłączyć poszukiwacz złóż, niejaki Owen.
Więc sprowadź go tutaj. Dobra robota.
Sam mógłbym ci to powiedzieć.
Farmer...
Bardzo dobrze. Dziękuję ci.
Nie ma już nikogo.
No dobrze. Będziemy sobie musieli poradzić z tymi ludźmi. Wszystko się jakoś ułoży.
Nic wielkiego się raczej nie wydarzy.